Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku Nintendo Familly po godzinach chciałbym się podzielić pewnym hobby, jednym z wielu, które posiadamy. Mianowicie chodzi mi o zbieranie zegarków Casio. I to nie takich, wiecie, drogich za jakieś tam nie wiadomo jakie pieniądze, bo takie Casio też produkuje, jest ich sporo nawet całkiem. Natomiast my, my z Dawidem gustujemy w, w tanich i dobrych zegarkach Casio. I tutaj zrobimy sobie unboxing i szybciutkie omówienie modelu D W dwieście dziewięćdziesiąt jeden H jeden B V E F. Wersja europejska. Jeszcze nie otwierałem. Mam nadzieję, że nie dostałem kota w worku. Usuniemy sobie to. No i zobaczymy, co to za zegareczek jest. Wszystko wygląda na oryginalne. Zegarek z polskiej dystrybucji, pochodzący, powiem Wam, z wyprzedaży aktualnie. W kwocie stu trzydziestu złotych polskich, więc jest to zegarek z tych tanich. I zaraz zobaczymy, co to za cudo. Zobaczcie. Tu mamy etykietkę. Etykietka wygląda wszystko ok, materiał kredowy śliski. Tu mamy oznaczenie kodowe, o którym już Wam mówiłem. I tu mamy sam nasz sikor. Wprawne oko, zdejmiemy sobie folijkę może. Odłóżmy to na bok. Wprawne oko zobaczyło <laughs> zapewne, że jest to właśnie taka kosteczka. Nie mogłem się powstrzymać, powiem Wam. Czekajcie, zrobimy może, chociaż nie, teraz nie dam rady tego przełączyć, ale zrobimy zbliżenie. Wprawne oko na pewno zobaczyło, że jest to taka sama kostka jak tą, którą posiadam. Tylko że ja posiadam ją w szarym, a zawsze się czaiłem, powiem Wam, na tą kostkę, bo ona jest inaczej zrobiona. Tutaj Wam pokażę, jest to gładki bezel. Czekajcie, bo tak jedną ręką blisko aparatem, zobaczcie, ten bezel jest tutaj gładziutki, a tutaj jest taki, wiecie, matowy, nie? Z takim połyskiem, jakby on był lekko może karbonowy. No i tak to mniej więcej wygląda, także zaraz Wam powiem o tym zegarku więcej. On jest bardzo czytelny. Na razie sobie oddalimy. On jest bardzo czytelnym zegarkiem, powiem Wam. Jest dosyć grubą kostką. Mówią o nim, że to jest bieda G-Shock. Nie zgodzę się z tym, bo wiecie, G-Shocki też bywają różne. Natomiast ten zegarek jest dosyć solidnie wykonany.
Oczywiście ten pasek nie jest taki super miękki, jest to dosyć twardy, tam guma czy kauczuk, ale nie jest też zły. Wiecie co, jednak sobie troszkę przybliżę, byście dobrze widzieli. E, powiem Wam, że tak, no to podstawowe funkcje. Bateria dziesięcioletnia, tak jak widzicie. Nie wiem, czy to dobrze jest wyostrzone cały czas, powiem Wam. Bo używam szerokokątnego, szerokokątnego obiektywu i może nie być do końca dobrze ostro z takiego bliska i z przybliżenia. Więc tak, yy, jest to zegarek, który ma dwieście metrów yy, water resistant, czyli W R A, czyli można z nim spokojnie nurkować. Jest to zegarek, który ma dziesięcioletnią baterię. Yy, sama ta tarcza jest dosyć ciekawa zrobiona. Czekajcie, nie wiem, czy będzie widać podświetlenie tutaj, ale musicie mi wierzyć na słowo, że podświetlenie daje radę. No jest zbudowany pancernie dosyć. Oczywiście wiadomo, że jest to made in China, oni to składają w Chinach, natomiast jest zrobiony bardzo dobrze. Jest, wiecie, on nie jest taki i za ciężki nie jest, i nie jest za lekki. Nie jest takim papieżakiem totalnym. Jest dosyć przyzwoity. Teraz grubości nie będziemy mierzyć, no ale wierzcie mi na słowo, tak jak widzicie, że on jest taki no przyzwoity, nie? Ta grubość jest spoko. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda na ręku. Reasumując, bo odwróciłem się trochę od tych głównych funkcji. Jest to iluminator, dziesięcioletnia bateria, dwieście W R A. No i z tego co widzicie, tutaj chyba sprzedawca był na tyle miły, że mi go nawet, zdaje się, ustawił. Nawet ok. Nie ma tutaj żadnego solara, nie doszukujmy się jakichś tam waveceptora i innych rzeczy. Jest to zwykły zegarek, normalnie w dystrybucji za ponad dwieście złotych, natomiast no gdzieniegdzie jeszcze w sklepach można je kupić, tak jak ja kupiłem za sto trzydzieści, co uważam za bardzo dobrą cenę, bo zegarek jest tego wart. Szkiełko jest miękkie. Tutaj mamy tarczę taką ala analogową, cyfrowo-analogową, która faktycznie odmierza to, co się dzieje na to, co się dzieje tutaj na tym dolnym dużym ekranie. Tutaj mamy datę. No i tutaj mamy, tutaj jak przytrzymujemy, teraz jesteśmy na Berlin, czas, jest generalnie czas światowy, możemy sobie, zdaje się, cztery strefy ustawić z tego co pamiętam, czasu światowego. I tutaj, tutaj mam, przytrzymując, mamy ustawianie całego, wszystkich funkcji, natomiast na dole, tak jak widzicie, U T C, alarm, możemy sobie pięć niezależnych alarmów ustawić, mamy timer, mamy stoper. I tutaj zobaczcie, mamy strefy czasowe, które też możemy sobie ustawić. Tutaj mieliśmy w strefie drugiej Nowy Jork, tutaj mamy Londyn i mamy Paryż ustawiony przez tego sprzedawcę. Ja u siebie mam, zdaje się, troszeczkę inaczej.
Bo mam Hongkong ustawiony, mam Tokio ustawione i Honolulu. Takie różne strefy czasowe. Można sobie to ustawić. Zegarek generalnie jest bardzo prosty, ale ma tak naprawdę wszystko, co potrzeba. Powiem Wam. I wygląda bardzo fajnie. Także chciałbym zacząć tym zegarkiem zestaw, znaczy zacząć ten cykl, wiecie, o zegarkach, które są tanie, a są bardzo fajne, bardzo ładnie wyglądające. Zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Odsuniemy trochę. On jest dosyć spory. Ja nie mam jakichś wielkich łap. Mam takie bardzo przeciętne, jak na swój gabaryt, że tak powiem. Ale na pewno nie mam jakichś grubych, takich, wiecie, przykoksowanych łap. Natomiast ten zegarek prezentuje się na ręce bardzo dobrze, nawet z takimi węższymi dłońmi i przedramieniem. Całkiem przyzwoity, wygląda fajnie. Tutaj, tak jak Wam mówiłem, jest jakby lekki taki maciek, jakby to było karbonowe. Ja myślałem, że to jest karbonowe, a to jest tylko taki, takie wybarwienie. Tutaj jest inne, powiem Wam, tu jest takie gładkie. Natomiast, no, tak jak widzicie, zegareczek naprawdę, no teraz będzie trochę za duże przybliżenie już, ale zegareczek naprawdę jest bardzo czytelny, bardzo ładnie się prezentuje, uważam. No i kosztuje przede wszystkim, można go często, gęsto wyrwać na jakichś promocjach w polskich sklepach z zegarkami. Nie będę tu reklamował, ale możemy je dostać za nieduże pieniądze. Także uważam, że w dobie, wiecie, tych zegarków takich smartwatchy i tak dalej, i tak dalej, tych za grube pieniądze, które Wam wytrzymują dzień lub dwa używania i potem trzeba je niestety ładować, a pokazują Wam kroki i tak pewnie z tego nie korzystacie, pokazują Wam dobra wiadomości, maile, może takie rzeczy. Natomiast myślę, że warto dla odmiany sobie od takiego smartwatcha kupić sobie na przykład takiego taniego, dobrego, czytelnego elektronika i się polansować trochę na mieście. Bo zegarek jest naprawdę przyjemny, jest gruby, jest solidny. Szkiełko niestety mineralne, więc trzeba na nie uważać. Ale ogólnie powiem Wam, że zegarek jest prima sort za te pieniądze. Także tyle w pierwszym odcinku ode mnie i do zobaczenia w kolejnym unboxingu ciekawych zegarków, niedrogich i przyzwoitych.